Zapraszam Państwa na drugi odcinek filmu Spojrzenie na stację okiem maszynisty. Tu widzimy semafory wyjazdowe, a ja tymczasem udam się na pierwszy peron. Na pierwszym planie widzimy sygnał powtarzający SP1, który nadaje sygnał S1, czyli stój. W przypadku kształtowego byłby to sygnał SR1, też oznaczający stój. I na tej tabliczce pod białym światłem widzimy napis SP, czyli sygnał powtarzający do semafora L1. Na słupie sygnału powtarzającego widzimy taką białą tarcz, na której jest czarna kreska. Oznacza, że to jest jeden sygnalizator przed semaforem. Maksymalnie mogą być trzy. I jak widzimy, sygnalizator z jednym czarnym paskiem na białej tablicy stawia się najbliżej semafora. Następne w dalszej odległości. Nie stosuje się sygnałów powtarzających na blokadzie samoczynnej. Jakie sygnały są wyświetlane na sygnalizatorach? Sygnał SP1, semafor wskazuje sygnał SR1 lub S1. Stój. To jest tutaj w tym przypadku. Następnie może być sygnał SP2. Semafor wskazuje sygnał zezwalający na jazdę z największą dozwoloną prędkością. Dwa światła w pionie, dolne białe, górne będzie zielone. Następny sygnał, jaki może nadać sygnał SP3. Semafor wskazuje sygnał zezwalający na jazdę z prędkością nieprzekraczającą 100 km na godzinę. Dwa światła w pionie, dolne białe, górne zielone migające. Sygnał SP4. Semafor wskazuje sygnał zezwalający na jazdę z prędkością zmniejszoną do 40 lub 60 km na godzinę. Dwa światła w pionie, dolne białe, górne pomarańczowe migające.
Oczywiście zawsze występuje tutaj na dole światło białe przy powtarzaczach. Tu widzimy semafor pięciokomorowy z nazwą L2, a pod spodem literka M. M oznacza, że semafor może wyświetlić światło manewrowe dla manewrów. Następny wskaźnik, jaki omówimy, jest to wskaźnik W15, wskaźnik zmiany lokalizacji. Oznacza, że semafor w tym przypadku lub sygnalizator powtarzający lub tarcza ostrzegawcza nie są umieszczone w miejscu, w którym powinny się znajdować. Pomimo to odnoszą się do toru, przy którym stoi wskaźnik. Tutaj mamy takie zawężenie, tam już by ten semafor to z lewej strony nie wmieścił się w tym miejscu, więc jest ulokowana ta tarcza. Wskaźnik W4 zatrzymania się czoła pociągu. Prosty biały krzyż na czarnym prostokątnym tle.
Cóż tutaj widzimy? Są to dwie latarnie wykolejnicowe wskazujące sygnał Z1WK, stój, wykolejnica na torze. I widzimy tam na torze te czerwone dwie wykolejnice. No są jeszcze tarcze, latarnie elektryczne. W tym wypadku będzie pokazywała w poziomie światło czerwone i białe. Tu mamy wskaźnik W14, początek ograniczenia prędkości. Z drugiej strony tarczy jest koniec ograniczenia, strzałka skierowana jest ku górze.
Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Białystok. Planowy odjazd o godzinie 14:50, jest 54 przy peronie 72, 271 znajdują się na początku składu.
I to by było na dziś tyle z omawiania tarcz i wskaźników. No i zapraszam na następny film.
Wagony 270, 269 znajdują się w środku składu.
W peron wjeżdża Elf w barwach Kolei Wielkopolskiej.
Wagony 260 odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Pociąg Ekspres Intercity Śpiewa do stacji Berlin Hauptbahnhof przez stację Straszów, Świebodzin, Rzepin, Kraków Główny, Berlin Ostbahnhof odjedzie z toru przy peronie pierwszym.
Na peron 4B wjeżdża najnowsze dziecko Kolei Wielkopolskiej Elf 2,
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
wyprodukowany w zakładach Pessa w Bydgoszczy.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. 8. Inowrocław, Bydgoszcz Główna, Tczew, Gdańsk Główny, Sopot wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
A tu z kolei zmodernizowana jednostka wjeżdża na stację Poznań Główny na
Wagony 267, 268 znajdują się na początku składu. Wagony 269, 270 znajdują się w środku składu.
peron drugi.
Wagony 271, 272 prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Za chwilę wjedzie husarz z pociągiem z Berlina do Gdyni.
Opóźniony pociąg osobowy PKM 2 ze stacji Koło. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 15:17 wjedzie na tor przy peronie pierwszym A, który jest przedłużeniem peronu pierwszego. Pociąg kończy bieg. Opóźniony pociąg osobowy PKM 2 ze stacji Koło. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 15:00 ze stacji Gdynia Główna do stacji Wrocław Główny. Planowy przyjazd o godzinie 15:32. Przyjedzie z opóźnieniem około 100 minut. Opóźnienie może ulec zmianie.
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg TLK A do stacji Gdynia Główna I H przez stację Inowrocław, Bydgoszcz Główna, Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Sopot stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony 13, 12, 11 do stacji K znajdują się na początku składu. Wagony 10, 9, 8, 7 po terenie stacji i dworca, oczekiwania na pociąg oraz przesiadek do pociągu. Prosimy o zajmowanie równomiernie miejsc w całym pociągu. Jednocześnie przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa przy pomocy maseczek ochronnych lub części odzieży. Pasażerów pociągów spółki PKP Intercity prosimy o wcześniejsze dokonywanie zakupu biletów oraz o pobieranie rezerwacji miejsc do biletów okresowych. Goślina, Skoki, odjedzie z toru szóstego przy peronie trzecim. Pociąg osobowy PKE 3 do stacji Wągrowiec przez stację Wągrowiec Goślina, Skoki odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Prosimy Państwa o ostrożność, Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy składu. Wagony 10, 9, 8, 7 do stacji Gdynia Główna znajdują się w środku i na końcu składu pociągu.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy jeszcze raz. W następnym filmie będę omawiał semafory.
Przystępny.